Są takie filmy, które po prostu uderzają mnie w serducho. Poruszają wszystko to, co miękkie i dzięki nim rozpływam się po prostu jak masełko na ciepłym toście. Z biegiem lat zdałam sobie sprawę, że wcale nie chodzi tutaj o artyzm, przeintelektualizowanie, symbolikę czy bardzo poważne podejście do tematu. Czasami jest wręcz przeciwnie. Głupi, hollywoodzki film potrafi poruszyć we mnie wszystko to, co wrażliwe. Takim filmem jest dla mnie Legalna blondynka z dwa tysiące pierwszego roku. Zanim zacznę o nim opowiadać i jakie to struny w mojej duszy po prostu poruszył, muszę was ostrzec. I może być to dość chaotyczne, będę spoilerować. Zakładam, że dwudziestoletni film, w sumie już ponad dwudziestoletni film, raczej większość z was oglądała. Zresztą jest to mimo wszystko dość kultowy tytuł, powstał nawet na podstawie jego musical, on ma dwie czy trzy części nawet, dzisiaj skupię się na tej pierwszej, więc czujcie się ostrzeżeni. Okej, tutaj odzywam się ja z montażu. Okazało się, że przez cały ten materiał zamiast mówić Eli, mówiłam El, a zamiast Vivian mówiłam Vivien. Nie mam bladego pojęcia, co się stało, co mój mózg przetrawił, ale no na wstępie muszę wam powiedzieć, że jeśli ktoś jest wrażliwy na pomyłki w imionach, to przez te prawie całe dwadzieścia minut wymawiam je źle. A teraz możecie się rozsiąść wygodnie i posłuchać o tej uroczej komedii, która w pewien sposób wchodzi w dialog z postrzeganiem kobiet w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, wyśmiewa, a jednocześnie bardzo czule podchodzi do tematu i zdecydowanie jest pewnego rodzaju pastiszem na komedie romantyczne. Zaczynajmy. Elle jest idealną, bogatą blondyneczką. Ma kochające przyjaciółki z Kappa, idealnego chłopaka i czeka, aż on jej się oświadczy. Niestety, nic nie idzie po jej myśli, chłopak z nią zrywa i stwierdza, że on potrzebuje poważniejszej dziewczyny. Więc co robi nasza Elle? Postanawia pójść razem z nim na Harvard i studiować e, prawo. Ten początkowy opis brzmi jak totalna tandeta i klisza. To jest ciekawe, że ten film się bawi tą ideą. Bo Elle, chociaż uwielbia modę, ma małą chihuahuę w torebce, po prostu ubiera się w różowe garsonki, jej pokój jest pełen tandetnych akcesorii, na przykład futerkowego telefonu, to w Elle coś jest. I widzimy to już na samym początku filmu, kiedy to nie daje się oszukać w butiku i mówi po prostu o składach i o metodach szycia sukienek, co już pokazuje, że jej zainteresowanie modą nie jest tylko i wyłącznie zajęciem znudzonej, bogatej landryneczki, a czymś, czym ona naprawdę się interesuje, o czym ma wiedzę. Że nie jest tylko nudną przyszłą żoną idealnego kongresmena, która ma być tylko idealną panią domu, a ma swoje zainteresowania, o których potrafi mówić, podpierając się faktami. I to już jest ciekawy punkt wyjścia, ponieważ jest blondynką, a potrafi wypowiadać się inteligentnie. <laughs> Elle jest kochającą i bardzo empatyczną dziewczyną. Nie ma w niej cynizmu.
Jest przepełniona miłością do samej siebie. I w momencie, kiedy składa papiery na Harvard, żeby dostać się na uczelnię, to stwierdza, że ona zrobi to w swoim stylu. Jej wideo essay jest nagrywany w basenie, pełen kiczowatych przerywników i his- jej historii z dziewczynami z bractwa. Bractwa, siostrzeństwa? Nigdy nie jestem pewna, jak to powinno się na polski <laughs> odmieniać. Ma w sobie pewne naiwne spojrzenie na świat, ale nie wywodzi się ono z jej braku intelektu, a raczej z tego, że wychowała się w kochającym domu, gdzie ona zawsze wiedziała, że może osiągnąć wszystko. Nie jest bezmyślna, nie zachowuje się egocentrycznie. Za każdym razem z tyłu jej głowy są jej przyjaciółki, są bliskie jej osoby. I już sam opis bohaterki wydaje mi się, że nieźle oddaje, jak ten film igra z oczekiwaniami widza, bo zestawia nam kogoś plastikowego, kto wygląda po prostu niczym z fabryki Barbie, z żywą tkanką, która gdzieś tam kryje się w sercu każdego z nas. Elle nie pozwala, by blond włosy, piesek w, piesek w sukience, piesek w torebce czy różowe sukienki ją determinowały. Ona po prostu lubi te rzeczy, ale nie one świadczą o jej wartości. Jeśli chce, to spisze swój życiorys na różowej kartce papieru i jeszcze to wyperfumuje, bo takie ma być jej życie. Piękne, usłane różami. Chociaż wcale tak nie jest. Kiedy dostaje się na studia, zderza się z pewnego rodzaju ścianą. Nie jest tak dobrze przygotowana jak inni studenci. Jej podejście różni się od tego poważnego i jakże stonowanego podejścia jej byłego chłopaka czy jego obecnej dziewczyny. I Elle dostaje po twarzy za swoje. Ale nie sprawia to, że ona się poddaje. Wręcz przeciwnie. Elle dąży do swego. Zaczyna się uczyć, poprawia wszystkie błędy, które wcześniej popełniła, kupuje nawet laptopa. Przy tym wszystkim nie daje się zgnębić. I jasne, pierwszego dnia studiów zrobiła małe faux pas, bo chciała udawać kogoś, kim nie jest. Założyła okularki kujonki, poważną, ciemną garsonkę, gar- taki garnitur, ale to nie wyszło, bo to nie jest jej esencja, to nie jest to, kim ona jest, co sobą reprezentuje. I tak naprawdę zaczyna odnosić sukcesy na uczelni, kiedy zaczyna pokazywać swoje podejście. Jest świetny moment dyskusji, kiedy na zajęciach rozmawiają o przypadku mężczyzny, który zapłodnił jakąś kobietę i tam są rozważane prawa rodzicielskie. I to ona swoim podejściem sprawia, <laughs> że profesor stwierdza, okej, wygrałaś. Bo ona mówi, hej, ale no jeśli tutaj sypią z wieloma kobietami, no to dlaczego rości sobie prawa tylko do tej jednej? I to sprawia, że ona myśli poza kliszą, nie skupia się tylko na tym, co jest w centrum, a patrzy na szerszy kontekst. Kolejnym świetnym przykładem tego, jak Elle myśli poza schematem, jest finałowa scena. Kiedy to jej wiedza na temat dbania o włosy, higieny i generalnie mody sprawia, że zauważa kruczki, o które, na które nikt inny nie zwróci uwagi, zwłaszcza mężczyźni. Ale niestety ten film dość stereotypowo podchodzi do mężczyzn i do kilku innych spraw, ale do problematyki tego przejdę na końcu. Elle udowadnia innym, ale przede wszystkim samej sobie, że ona nie musi się zmieniać, by być wystarczająca. To, co ona wie, to, co może włożyć w zespół, w innych ludzi, w ogólnie w świat, jest tym, co jest najważniejsze.
Może nadal lubić różowy, a nie zmieni to faktu, że jest bardzo inteligentną babką, która po prostu wie, czego chce i potrafi to dostać. Oglądając ten film po raz kolejny, zaskoczyłam się tym, jak rozpisane są tutaj relacje między kobietami. I byłam bardzo zaskoczona, że pomimo, że korzystamy tutaj z klisz, one wypadają naprawdę inteligentnie. Weźmy na przykład taką Vivienne, obecną partnerkę Warnera, byłego Eli. Dziewczyny na początku się bardzo mocno żrą. Vivienne reprezentuje sobą te wartości, które są poważane w męskim świecie. Jest poważna, stonowana, nie chichocze, nie zachwyca się, tylko wykonuje swoje zadania i przygotowywuje dokładnie to, czego inni od niej oczekują. Jest nauczona, że zostanie dostrzeżona tylko wtedy, kiedy będzie pogrążać inne kobiety, kiedy będzie z nich kpić. Jest to typowy mechanizm męskiego świata, kiedy to kobieta jest poważana tylko wtedy, kiedy zachowuje się inaczej. Nie jest typową kobietą, bo z nią można porozmawiać. Zresztą i tutaj Elle jest zupełnym kontrastem. W momencie, kiedy Vivienne zaprasza ją na imprezę i okłamuje ją, że wszyscy będą przebrani, a Ellie przychodzi przebrana za króliczka Playboya. Zresztą jej pies zwęszył ten podstęp nosem i zaczął warczeć tylko w momencie zaproszenia. I ja już od tego momentu wiedziałam, że to się bardzo źle skończy. I trochę się bałam, że będzie to typowa disneyowska zagrywka, gdzie dziewczyna źle ubrana przychodzi i wszyscy się z niej śmieją, ale nie, Elle znosi to z podniesioną głową i nie daje sobie dopiec i wytyka Vivienne, że ta przebrała się za No mówię, tutaj wątku tego, tej rywalizacji niestety nie unikamy, chociaż ono ma szczęśliwe zakończenie. Jeszcze do niego przyjdziemy, cały czas do niego dążę. <laughs> Vivienne orientuje się, że tak naprawdę z Elle stoją na tym samym poziomie, ponieważ w momencie, kiedy pracują z poważanym adwokatem, to właśnie one jako kobiety muszą częściej przynieść kawę, a mężczyzn się o to nie prosi. Zauważa, że powinny trzymać się razem. I cudowna jest scena, kiedy Vivienne przychodzi do Elle i zaczynają plotkować o chłopakach. I Vivienne zaczyna chichotać. I jest zawstydzona swoją reakcją. I jest to strasznie przykra konkluzja, która może łatwo umknąć, że w tym szarym świecie czasami zapominamy o tym, by wrzucić na luz, by troszeczkę się powygłupiać, by po prostu być sobą z ludźmi, którzy nas nie będą oceniać. Elle każdy pocisk w swoją stronę odbija niczym tarczę i traktuje jako swój atut. Wykorzystuje to, co daje jej świat, nawet jeśli nie jest to zbyt przyjemne, po to, by nie dać się zgnębić, by nadal być sobą. Myślę, że płynie z tego całkiem niezła nauczka dla nas samych, że wszystkie docinki świadczą o osobie, która je wypowiada, a nie o nas. To my mamy kontrolę nad tym, jak na nie zareagujemy, jak je wykorzystamy. Legalna blondynka w dość typowy sposób adresuje również problem e, przemocowego traktowania kobiet, molestowania ich w miejscu pracy przez szefów i generalnie tej nierówności. I znowu robi to bardziej z kobiecej perspektywy.
Ponieważ osadza to w relacji Vivienne i Ellie. Vi źle interpretuje to, co widzi i czuje się zdradzona, poniżona i uważa, że właśnie Ellie była tym, czym spodziewała się na początku. Jednak szybko się reflektuje i bardzo żałuje, że to, że dziewczyny finalnie zostały przyjaciółkami i się przeprosiły, zostaje powiedziane nam tylko w napisach końcowych, ale nadal pokazuje to, w jaki sposób funkcjonujemy, że pozwalamy sobie na narzucenie sobie pewnych tropów myślowych, pewnych standardów i z góry zakładamy, że każdy zachowuje się tak samo, że każdy wykorzystuje każdą okazję, a nie do końca tak jest. Są nadal ludzie szczerzy, którzy mają w sobie bardzo dużo empatii. I jak już o tym mowa, to muszę, nie mogę nie powiedzieć o mojej najbardziej ukochanej relacji, najsłodszej relacji, jaką kiedykolwiek widziałam. A mianowicie jest to nasza Ellie z makijażystką. No, te dwie babki. Mamy babkę w średnim wieku, która wyszła z toksycznego, ewidentnie toksycznego związku, która sobie zdecydowanie nie radzi i nie do końca dobrze czuje się z własną kobiecością. I tutaj wchodzi Ellie cała na biało. Ta młodsza, która pokazuje, że ej, wszystkie kobiety jesteśmy piękne na swój sposób i każda z nas może wykorzystać to samo. Jest to taka scena, kiedy Ellie uczy ją wypinania piersi podczas podnoszenia przedmiotów. I jasne, moglibyśmy powiedzieć, po co ta niepotrzebna seksualizacja? I tu się zgodzę. Zwłaszcza ten tekst o tym, że matka Ellie nauczyła ją tego, gdy ta była jeszcze w gimnazjum, młodą nastolatką. To było dość creepy i to jest zdecydowanie ten element przeszłości, który powinniśmy po prostu wymazać. Dzieci nie powinny, nie powinny czegoś takiego słyszeć od osób starszych. Ale ta scena przeradza się w coś zupełnie innego, bo dziewczyny zaczynają celebrować swoją własną kobiecość w swoim gronie, zaczynają się wygłupiać i po prostu czuć się ze sobą dobrze. I jasne, tutaj mamy ten o, motyw z wy, wypchaniem po prostu piersi do przodu, co jest dość komediowe i slapstickowe, no ale jakby umówmy się, ten film, on nie jest jakiś subtelny w swoich <laughs> środkach. Tutaj raczej większość jest taka cukierkowo głupiutka. Ale nadal byłam zaskoczona tym, że to nie sprowadziło się tylko i wyłącznie do poderwania faceta, a do tego, że jako kobiety mamy pewne doświadczenia, które nas łączą i pewne triki, które wszystkie wykorzystujemy. Zresztą mężczyźni mają tak samo, to nie jest jakaś nasza wielka tajemnica, po prostu każdy posługuje się tym troszkę inaczej. Ale sprawiło to, że tam było, zapanowała taka atmosfera luzu i akceptacji i po prostu dziewczyny w tej scenie po prostu mogły się cieszyć własnym seksapilem. I myślę, że to jest całkiem pozytywna rzecz. Możemy powiedzieć, że to jest wzięcie czegoś typowo seksistowskiego, czyli tego, że kobiety używają swojego ciała, by kusić mężczyzn i obranie tego na pseudofeministyczną wersję. I tutaj ciężko mi jest odeprzeć argument, bo coś w tym jest, ale z drugiej strony bardzo często odebranie tego, co kiedyś miało być wymierzone przeciwko nam i przerobienie tego na swoją własną zaletę, broń czy cokolwiek, często jest metodą walki z tym i tutaj jakby Nie chcę wyrokować, czy to jest dobre podejście, czy nie. Myślę, że tutaj dla każdego będzie to indywidualne podejście związane z jego strefą komfortu i z tym, jakie wartości wyznaje. Co nie zmienia faktu, że nadal doceniam, że ta scena po prostu przedstawiła wygłupiające się kobiety cieszące się ze swoich ciał. Mówiąc już o wsparciu kobiet. Eli na początku spotyka się z profesorką, która jest na nią bardzo cięta i niezbyt zadowolona z jej odpowiedzi. Jednak z czasem dostrzega ona w niej coś i zaczyna ją wspierać. Bardzo cieszę się, że moment, kiedy Eli przechodzi załamanie i traci wiarę w siebie, nie jest momentem, kiedy to jej ukochany mówi, jaka ona jest wspaniała, że ona nie może się poddawać. Nie. Mówi jej to profesorka, która również jest kobietą z branży, która wie, z czym Eli, jako młoda kobieta, będzie musiała się mierzyć. Myślę, że tutaj możemy wyjść poza te granice płciowości, tylko ogólnie zwrócić uwagę na to, że w momencie, kiedy jesteśmy bardziej doświadczeni i widzimy kogoś młodego, kto jeszcze nie wie tylu rzeczy, co my, to że możemy podzielić się swoim wsparciem i pokazać mu, że hej, będzie trudno, ale jest jakieś wyjście. I mówię, bardzo doceniam, bo był moment, kiedy już byłam pewna, że to jej ukochany, pan prawnik, znaczy jeszcze wtedy nie ukochany, że to jej prawnik, jak jej mówi, że ona jest wspaniała, że wtedy Eli powie, tak, masz rację, jestem. Nie. Ona jego słowa no, słyszy, ale nic z nimi nie robi. Dopiero ktoś, kogo ceni, kto faktycznie ją uczy, jest w pewien sposób jej mentorem, mówi jej, nie, nie możesz się poddać, to ona wtedy bierze sobie te słowa do serca. I nie chodzi mi o to, że to jest coś odkrywczego, ale nadal bardzo łatwo było tu powtórzyć typowy motyw z komedii romantycznej. A jednak, jak zwykle, jak podczas całego tego filmu, wymykamy się spoza tych klisz. Daleka jestem od bezmyślnego kłapania o siostrzeństwie i o tym, że każda kobieta powinna wspierać drugą. Bo jesteśmy ludźmi, jesteśmy różni i tak jak jest to sławne powiedzenie, człowiek człowiekowi wilkiem, to myślę, że to, że mamy macicę, nie zmienia naszej natury. Ale ten film pokazuje kilka zdrowych relacji, które nawet jeśli w pewien sposób wpisują się w te ciasne ramy, które bardzo często nas ograniczają, to nadal pozwala im się wymknąć i pozwala na te szczere relacje. Można powiedzieć, że przyjaciółki Elle są puste i że one nic nie znaczą. I jasne, nie mają charakterów. Jeśli chodzi o budowę postaci, no to one są po prostu tłumem. Ale one wspierają ją, pomagają jej się uczyć, pomagają jej zdać egzamin, dzwonią do niej i wspierają. Nieważne, czy Elle chce być w tym momencie żoną, czy chce być adwokatką. I to jest super, bo można by się spodziewać, że one będą tylko kłapać o tym, że och weź, zrób sobie te paznokcie i tak dalej. A tak nie jest. Nawet jeśli Elle faktycznie, jak ma załamkę, leci zrobić sobie paznokcie. Przechodząc powoli do podsumowania. Czy ten film jest różowy, jak nie wiem? Tak. Czy w pewien sposób sztampowo opisuje feminizm? Owszem, nie da się tego ukryć, bo jak zawsze mamy to stereotypowe zestawienie różu z silną babką, tylko że jest tam ten jeden aspekt, który sprawia, że nie jest to tylko pusty frazes, ponieważ Elle do końca filmu się nie zmienia.
Ona na koniec nadal uwielbia różowy, nadal chodzi w garsonkach, nadal chodzi w szpilkach i nadal ma chihuahua w torebce. Co swoją drogą z dzisiejszej perspektywy traktowania zwierząt nie jest zbyt pozytywne, ale wybaczmy, jakby ten film ma kilka tego typu rzeczy. Tak samo mówienie o osobach homoseksualnych, jakby, no przecież jak gej, to na pewno zna się na modzie, prawda? No ale umówmy się, to nadal jest film z lat dwutysięcznych, nie oczekujmy cudów. Mam wrażenie, że ten film nieźle wpisuje się w obecny trend. Na pewno widzieliście na TikToku I'm just a girl i te wszystkie takie po prostu głup- niby kobiece głupotki. Ale to nie tyczy się tylko kobiet, bo my po prostu jako ludzie mamy swoje małe, drobne zachowania, które dla innych mogą być powodem do wstydu, a tak naprawdę Legalna blondynka pokazuje nam, że to, to tylko my sami możemy sobie narzucić wstyd. I to my sami sobie narzucamy ograniczenia. Bo inteligencja i intuicja Elle nie była zależna od tego, jak ona wyglądała czy jak się zachowywała. Jeśli miała jakieś braki wiedzowe, po prostu mogła je uzupełnić. Jeśli czegoś nie potrafiła, mogła się tego nauczyć. To nie były rzeczy zależne od tego, czy ona robiła to w serduszkowym notatniku, czy na nudnym laptopie. To były tylko przymioty, które umilały jej życie, a nie definiowały to, kim była. Na świecie panuje coraz większa polaryzacja i spotykamy ją w internecie, w naszych domach i w nas samych. Bo z jednej strony chcemy być silne, a z drugiej strony, tak jak każdy człowiek, mamy swoją wrażliwą stronę. I Legalna blondynka pokazuje, że można te dwie rzeczy połączyć, bo one nie są sprzecznością. Przecież jako osoba jesteśmy jedną całą jednostką, która jest wszystkim. Więc jak możemy sami sobie przeczyć i uważać, że to, co w nas kontrastuje, wyklucza w pewien sposób swoje istnienie. Minęły już czasy, kiedy, żeby być, pokazać się jako silna kobieta, musiałyśmy upodabniać się do mężczyzn. Era girl boss myślę, że pomału jest za nami i teraz szukamy nowych nurtów. I jasne, możemy powiedzieć o tym, że mamy nawrót do tradwives, ale to jest ogólnie kwestia po prostu tego, że mamy tyle możliwości, że czasami łatwiej jest zamknąć się w bardzo ciasne ramy, w których nie jest zbyt wygodnie, ale przynajmniej czujemy się w jakiś sposób bezpieczne, bo jest to już dla nas znane. Z jednej strony konstrukt stereotypowej kobiety zanika i mężczyzn zresztą też dotyczy. Hej, przede wszystkim jesteśmy ludźmi, ale jednocześnie sprawia to, że potrzebujemy silnych akcentów, by się wyróżnić. I dlatego z jednej strony albo stajemy się super kobiece i kochamy róż, kochamy wszystko po prostu, co się błyszczy, albo odsuwamy to od siebie i stajemy się zimne i pokazujemy, jakimi to jesteśmy kobietami sukcesu. A mam wrażenie, że Legalna blondynka pokazuje, że te dwie rzeczy można połączyć i możesz być girl boss i nadal być słodziutka i miękka w środku. Bo tak naprawdę nieważne, czy jesteś alternatywką, czy clean girl, czy jesteś bezdzietną lambadziarą, czy tradwife.
Nadal jesteś kobietą i możesz robić te wszystkie rzeczy naraz tak naprawdę. Ogólnie jako ludzie po prostu bądźmy sobą i pozwalajmy sobie na trochę czułości i trochę miłości do samych siebie. I właśnie dlatego uważam Legalną blondynkę za taki plasterek na serduszko, bo każe ci zaakceptować wszystko, co ci w duszy gra. Od tych ciemnych po te jasne strony, od tych głupich po te mądre. To jest film pełen skrajności, on jest naprawdę głupi. Jakby może opowiadałam tutaj w górnolotnych słowach, ale tak, to jest sztampowa komedia. Dużo w niej slapsticku i dużo w niej takich głupich takich żarcików. Tylko że nadal ten film jest po prostu szczery i Reese Witherspoon po prostu odwala kawał dobrej roboty jako Ellie, bo jest tak szczera, tak niewinna, a jednocześnie nie jest typową głupią blondynką. I jasne, rozprawiliśmy się już z tym stereotypem. Ale nadal, jak chcemy pokazać głupią kobietę, to raczej pokażemy ją w ten sposób. A Legalna blondynka pokazuje, że choć w każdym stereotypie jest ziarno prawdy, to jest po prostu elementem większej całości, a ona wcale nie jest taka prosta. Uh. Dobra, skoro skończyłam już gadać, to wypadałoby się przedstawić. Jestem Amelia, cześć. To jest mój pierwszy taki wideo esej. Prawdopodobnie jest cholernie chaotyczny i będę musiała wyciąć z niego połowę zdań. Ale no cóż, pierwsze koty za płoty. I mam nadzieję, że dobrze się bawiliście słuchając tego. Mam nadzieję, że uda mi się zrealizować więcej materiałów w tym stylu, albo po prostu recenzji. Jeszcze zobaczymy. A na razie yy, trzymajcie się. Pa, pa.